Nie jestem fanem produktów spod znaku jabłka, ale niektóre ich projekty nawet mi się podobają, jak chociażby cylindryczny Maczek Pro z 2013 roku. W tym filmie pokażę Wam, jak zrobić sobie coś podobnego. Jak zwykle instalację wstępnie wyrzeźbiłem w SketchUpie, żeby rozmieścić w trzech wymiarach wszelkie komponenty. I nie, samych komponentów nie modelowałem osobiście, pochodzą ze zbioru obiektów stworzonych przez użytkowników programu. Z obliczeń przedwstępnych wyszło mi, że najrozsądniej będzie umieścić płytę główną Mini ITX i zasilacz Plex HD po jednej stronie, kartę graficzną po drugiej stronie, a u dołu umieścić wentylator, który wspomoże ruch powietrza ku górze. Do wykonania obudowy użyłem dobrze znanego profilu aluminiowego zamkniętego o przekroju kwadratu, kilka ścinków konto i płaskowników, również wykonanych z aluminium, rurę kanalizacyjną o średnicy 20 cm, garść nitów, nitonakrętek i śrub, okleinę samoprzylepną o dość przekonującej, trójwymiarowej teksturze imitującej karbon i plastikowej siatki heksagonalnej, dobrze znanej amatorom mniej lub bardziej wiejskiego tuningu. Zacząłem od wykonania ramy. Złapałem za profil aluminiowy zamknięty, odmierzyłem pożądane długości i wykonałem dwa gięcia pod kątem 90 stopni. Zrobienie takiego łamania sprowadza się do wycięcia fragmentu piłką do metalu i niespiesznego wymodelowania aluminium. Wiem, że aluminium należałoby zespawać, ale nie posiadam jeszcze tej umiejętności. Może następnym razem. Po dwukrotnym wygięciu aluminium odciąłem pozostałą część i przystąpiłem do wykonania wsporników dolnych z kątownika 4 na 2 cm. Przyciąłem 12 cm sztuki dwie i przynitowałem do wewnętrznej strony ramy. Położyłem ramę płasko i dokonałem wstępnej przymiarki, upewniając się, że wszystkie komponenty znajdą dla siebie miejsce. Zaznaczyłem punkty montażowe płyty głównej i przybliżoną pozycję zasilacza HD Plex. Ponieważ sama płyta główna wystaje nieco poza obrysy ramy, musiałem zapewnić odpowiedni punkt montażowy dla czwartego otworu instalacyjnego. Problem rozwiązał fragment kątownika 15 na 15 mm przytwierdzony do ramy parą nitów. Następnie przystąpiłem do organizowania miejsca czepienia zasilacza. W tym celu uciąłem fragment kątownika długości odpowiadającej szerokości ramy i podobnie długi odcinek płaskownika. Oba elementy przytwierdzone do ramy nitami będą stanowiły punkty podparcia układu zasilania, a także usztywnią całą konstrukcję. W kolejnym kroku osadziłem 8 sztuk nitonakrętek w miejscu montażu płyty głównej i zasilacza. Potem wywierciłem dwa otwory w jednej z dolnych podpór celem późniejszego przykręcenia wentylatora. Rama została zaprojektowana na 14-cm wentylator, ale dysponowałem tylko 12-cm, stąd ta asymetria w układzie. Zanim oskarżysz mnie o niedbalstwo, pamiętaj, że ja tutaj tylko prototypuję. Dlatego minimalizuję koszty, wykorzystując posiadane sprzęta.
Kolejnym etapem było zamocowanie karty graficznej. Podłączyłem mojego akcyjnego GTX 1050 taśmą PCI Express i przyłożyłem po drugiej stronie ramy, żeby ustalić położenie punktów mocujących. Zdaję sobie sprawę z faktu, że korzystniej byłoby spozycjonować układ graficzny tak, by jego chłodzenie było po stronie zewnętrznej całej instalacji, ale niestety długość risera nie pozwoliła mi na zapewnienie takiej orientacji. Po ustaleniu miejsca montażu uciąłem kilkucentymetrowy odcinek kątownika 4 na 2 cm, dokonałem ekstrakcji fragmentu tak, aby na odcinku 2 cm przekształcić element w płaskownik. Wywierciłem otwór na śrubkę M3 i przytwierdziłem element do ramy dwoma nitami. Następnie przyszedł czas wyznaczyć punkty zaczepienia dla nośnika danych SSD. Do tej budowli użyję dysku firmy BlitzWolf o pojemności 120 GB. Skromnie, ale na system wystarczająco. Pozostałą przestrzeń przechowywania zapewni cel iSCSI serwowany przez serwer NAS Synology DS715, załadowany parą 10-terabajtowych dysków twardych Seagate Iron Wolf. Umiejscowienie 2,5-calowego nośnika nie jest zbyt fortunne, bo zasłania częściowo układ chłodzenia karty graficznej, ale nie udało mi się znaleźć rozsądniejszej lokacji. Przyciąłem mały fragment 30 mm płaskownika, który stanowić będzie punkt montażowy wyprowadzenia zasilania. Ten przymocowałem do ramy nitami, po czym ustaliłem miejsca odpowiednie dla pary śrub i wtyczki zasilania i wywierciłem stosowne otwory. Później wywierciłem dwa kolejne otwory po obu stronach ramy i obsadziłem w nich nitonakrętki, które stanowić będą punkty styczności ramy z zewnętrzną skorupą. Rama była gotowa na przyjęcie komponentów. Płyta główna, zasilacz HD Plex, riser, który przebiega pomiędzy płytą główną a ramą, nośnik danych BlitzWolf, karta graficzna Zotac GTX 1050 i gniazdo zasilania. Po tym jak wszystkie komponenty znalazły się na miejscu, podłączyłem co trzeba stosownymi przewodami i postarałem się o jako taki porządek w samym okablowaniu. Teraz mogłem zająć się wykonaniem skorupy. Podłączyłem niezbędne okablowanie celem wyznaczenia jej ostatecznej długości. Zdjąłem kota z blatu roboczego i naniosłem miarę na rurę. Za pomocą taśmy wyznaczyłem równą linię końcową, sięgnąłem po dremel i przystąpiłem do cięcia. Krawędź wyrównałem pilnikiem i wyznaczyłem otwory na okablowanie. Potrzebowałem jeszcze wyznaczyć punkty mocujące ramy i kolejno wywiercić otwory. Do wyrzeźbienia przestrzału na przewody urządzeń wejścia-wyjścia użyłem 25 mm wiertła do drewna, które nie do końca nadaje się do obróbki krzywizn. Ostateczny kształt nadałem otworowi dremelem.
Za pomocą taśmy dwustronnej zamocowałem w środku zestaw czterech wsporników górnej maskownicy i przystąpiłem do nadania brązowej rurze nieco bardziej wyjściowego wyglądu. Wyciąłem odpowiednich wymiarów arkusz folii i precyzyjnie naniosłem dekorację na krzywiznę plastiku. Na krawędziach folię ogrzałem suszarką do włosów, aby uczynić ją bardziej podatną na formowanie. Następnie naniosłem dwie warstwy czarnej matowej farby na stronę wewnętrzną celem przykrycia mało atrakcyjnego brązu. Pozostało wykonanie górnej maskownicy. Niestety nie dysponowałem dostatecznie dużym areałem materiału, bo ten wcześniej wykorzystałem do przykrycia otworów wentylacyjnych w szafce RTV. Mogłem zamówić nowy arkusz, ale przyszłoby mi czekać na niego ze 3 doby, więc pozostało mi zrobienie czegoś z posiadanych półproduktów. Przyciąłem kawałek profilu ukształtnego na długość odpowiadającą średnicy rury. Wyciąłem tak samo długie kawałki materiału maskującego, który będzie przyklejony do profilu. Wyrównałem krawędzie, aby uzyskać równą płaszczyznę, będącą podstawą trwałego spoinowania. W kolejnym etapie pokryłem aluminium imitacją karbonu i przykleiłem wcześniej przygotowane elementy maskownicy. Przygotowałem szablon, naniosłem jego obrys na obrabiany element i wyciąłem wzór dremelem. Po tym pozostało mi już tylko nałożyć obwolutę na ramę, podłączyć zasilanie, monitor, hub USB, sieć LAN, założyć górną pokrywę i komputer był gotowy. Ostatecznie obudowa mierzy 33 cm wysokości przy 20 cm średnicy zewnętrznej, co czyni ją nieco większą od Maca Pro. Można było zrobić ją 4-5 cm niższą, obracając płytę główną o 90 stopni i wykonując stosowne wycięcia celem zapewnienia dostępu do portów wejścia-wyjścia, ale w takim układzie system nie przyjąłby większej karty graficznej. Mógłbym również wykonać szereg nacięć wentylacyjnych i zrezygnować z wentylatora, co pozwoliłoby na zaoszczędzenie kolejnych 2-3 cm. Rama stoi na gumowych stopkach, które redukują wibracje i unoszą obudowę ponad płaszczyznę biurka, dając nieco dostępu do powietrza, ale zdaję sobie sprawę z tego, że może to być odrobinę za mało. Procesor zamknięty w rurze notuje temperaturę spoczynkową wynoszącą 33 stopnie, która pod pełnym obciążeniem wzrasta do 80. Karta graficzna po 30 minutach renderowania Unigine Valley Benchmark osiągnęła 74 stopnie Celsjusza. Dla porównania, nagi procesor zanotował temperaturę spoczynkową 26 stopni Celsjusza, 61 stopni przy pełnym obciążeniu. Karta graficzna rozgrzała się do stopni 62. Pod pełnym obciążeniem komputer nie brzmi w ogóle jak odrzutowiec, ale nawet w spoczynku nie można go nazwać przesadnie cichym. Ogólnie jestem zadowolony z efektów mojej pracy. Mogłem postarać się o lepszy przycisk zasilania, który obecnie ukryty jest w trzewiach obudowy, ale w związku z tym, że jest to jedynie prototyp, nie mam problemu z lokalizacją przycisku. W czasie testów wszelkie niezbędne porty USB zagwarantował mi hub firmy BlitzWolf, ale jakbym się uparł, to pewnie znalazłbym miejsce na wyprowadzenie portu USB na powierzchnię obudowy.
To byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.